Karol Bedorf, widziałem, że te emocje, które tutaj na końcu były tej naszej dzisiejszej gali, udzieliły się też tobie, bo to była taka sytuacja, no wszystko, i walka, i to co potem, dość rzeczywiście takie porywające, bym powiedział.
Yy, no wiesz, w, tych, w tym sporcie, przede wszystkim w tej branży, nie ma nic piękniejszego niż emocje. I jeżeli dwóch tak wspaniałych zawodników jest nam w stanie dostarczyć tyle emocji, to trzeba się tylko cieszyć.
Powiedz, które były większe dla ciebie, czy te są w klatce, czy to się wydarzyło potem, bo Mamed Chalidow zakończył...
Właśnie, właśnie, do, właśnie do tego zmierzam, że jedno i drugie, no bo w klatce to była niesamowita walka, a to, co się wydarzyło po walce, wiesz, ja tak naprawdę do końca nie wiedziałem, co, jak to sędziowie ocenią. E, spojrzałem na kolegę, który siedział z boku i mówię, no kurde, nie wiem, stary remis. Nie wiem, po prostu trudno jest to ocenić, bo wiesz, podczas emocji nie myślisz logicznie, nie liczysz low kicków, nie liczysz obaleń. Wiesz, tu z jednej strony Mamed szachował Tomka, z drugiej strony Tomek świetnie wykorzystywał swoje umiejętności i zapaśnicze, i parterowe i, i doprowadził do tego, że wygrał walkę.
No właśnie, nie będę cię pytał, pewnie i tak nie będziesz chciał wypowiadać się, jak ty byś tą walkę ocenił, ale mm, e,
Znaczy, no przed chwilą powiedziałem, tak, no ja...
remis.
No wiesz, remis pod wpływem emocji, oglądając tę walkę, ja nie byłem w stanie e, nawet e, policzyć tego wszystkiego, także to przed chwilą powiedziałem. Natomiast e, musiałbym to zobaczyć na sucho, na chłodno i wtedy można było oceniać. No oczywiście e, jeden i drugi zawodnik e, świecą przykładem. Tu ja nie rozumiem, nie, nie, nie wolno gwizdać, to były gwizdy jakieś po walce i tak dalej. E, tak naprawdę pamiętajcie, że na koniec dnia to wszystko jest sport i to wszystko robimy dla was, drodzy kibice, drodzy fani i drodzy hejterzy. I także cieszcie się tym, że macie komu bić brawo, że macie kogo później też hejtować, bo tak naprawdę gdyby ich tutaj nie było, to byście nie mieli co robić, nie?
Ale chyba był takim momentem dość znaczącym to, że po tych różnych perypetiach, które Mamed miał ze swoimi walkami, ze swoimi występami, z kibicami również, dziś było widać, że czekali na niego.
Miał olbrzymie, miał olbrzymie wsparcie. Przede wszystkim było widać, że osiemdziesiąt procent hali jest za Mamedem, prawda? No to wszyscy mu dopingowali i tak dalej. Pozostali byli za, za Tomkiem. No, Tomek twardo postawił swoje <laughs> wielkie kopyto podczas zapowiedzi tej walki i powiedział być może o kilka słów za dużo, bynajmniej w mojej ocenie. Natomiast gdyby przegrał, no to by miał ciężko, ale ponieważ wygrał, nie zabierajmy mu tego, on ma taki styl, cieszmy się z tego, że, że mamy takich wspaniałych zawodników w Polsce, a nie, że ktoś sobie wyjedzie gdzieś poza granicę Polski czy Europy i cieszy się tym zwycięstwem, a nam pozostawia tylko e, no, niemiłe wspomnienie.
Mamed Chalidow pozostawił po sobie raczej miłe wspomnienia. A propos wspomnień, skoro do tego nawiązujemy, dziś ogłosił zakończenie kariery. To jest tak, że rzeczywiście jest jakiś koniec epoki w K S W. Powolutku wykruszają się zawodnicy, którzy budowali e, potęgę tej, tej organizacji, bo tak trzeba powiedzieć, to jest teraz potężna organizacja. E, szkoda tego trochę?
Zgadza się, Mamed budował, ale moim zdaniem ta decyzja też była podjęta pod wpływem emocji i myślę, że on jeszcze tutaj wróci.
Jeszcze myślisz, że wróci Mamed Chalidow?
Myślę, że tak. Myślę, że to, co się dzisiaj wydarzyło, jest no, wielkim wydarzeniem, wiadomo, chyba dla wszystkich, no bo ci wszyscy, którzy są od początku w federacji i którzy oglądają walki, którzy kibicują, chyba nie spodziewali się takiej decyzji. Natomiast myślę, że no, trzymam kciuki za to przynajmniej, żeby Mamed jeszcze pokazał, na co go stać w przyszłości.
Czekamy też, kiedy Karol Bedorf znów pokaże, na co go stać. Przypuszczam, no właśnie, przypuszczam, że to będzie w marcu przyszłego roku. Tak się gdzieś tam pojawiały takie informacje, nawet sam e, szef wszystkich szefów gdzieś to gdzieś tam nieformalnie ogłosił na Instagramie czy w innym miejscu.
Yy... Naprawdę?
Aha.
A no to widzisz, ja tego nie wiem, ale cieszę się. W takim razie nie gadamy za długo, ja już wracam za chwilę do domu e, i biorę się za treningi. E, oczywiście trenuję cały czas, jakby no tutaj śmieję się oczywiście, natomiast e, ja nie wiem, czy nie będę ciebie zwodził, nie będę mówił tak, nie, lub, lub, lub coś wiem, a nie powiem, lub wiem, ale musiałbym cię później zabić, jak tobie to powiem. Nie, nie ma takiej odpowiedzi, po prostu ja tego nie wiem, ponieważ przyznam się szczerze, e, bardzo dużo czasu poświęciłem ostatnio na pracę, na rodzinę, na dom. I nawet nie miałem okazji usiąść i spokojnie wypić herbaty lub kawy z właścicielami federacji. Jeżeli na Instagramie coś takiego się wydarzyło ich nym, no to za chwilę muszę to przeczytać.
Dobrze, to e, oczywiście jak przeczytasz, porozmawiamy o tym, natomiast dziś wydarzyło się coś, co już jest oficjalnie ogłoszone i nie tego nie trzeba szukać przy kawie czy herbacie na Instagramie. To jest walka mm, Szymona Kołeckiego z Mariuszem Pudzianowskim. Kolejna postać w kategorii ciężkiej. E, ta kategoria ciężka staje się, mimo że była ciekawa, staje się coraz ciekawsza. Szymon Kołecki, jak oceniasz ten transfer?
Przede wszystkim walka Szymona Kołeckiego i Mariusza Pudzianowskiego będzie podsumowaniem e, wspaniałych przygotowań w kontekście motorycznym. Dlaczego? Dlatego, że Szymon Kołecki przez całe życie robił to, co Mariusz Pudzianowski, tylko jakby może w, na innym pułapie, na innych ciężarach i w trochę inny sposób, prawda? Są to bardzo dwie zbliżone dyscypliny, bo i tutaj mamy siłę, i tutaj mamy moc, siłę i, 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 i też i elementy dynamiki, więc e, nie szukałbym tutaj jakiegoś wirtuozostwa, jeżeli chodzi o technikę, e, ponieważ e, no, zarówno Mariusz, jak i, jak i Szymon, no Szymon wkroczył do M M A z, z przytupem.
Oho, taki właśnie przytupem.
Strzelają, strzelają. Z przytupem od niedawna i, i, no i czekamy, co, co tak naprawdę, jak on ewoluuje, co on pokaże. Um, myślę, że to jest bardzo fajne zestawienie i ono pokaże tak naprawdę e, super dwóch facetów, którzy przez całe życie dźwigali ciężary, a za chwilę wchodzą do klatki i będą się po prostu prać.
No ty już z jednym takim panem walczyłeś, Mariuszem Pudzianowskim, który dźwigał, nawet dostał cię piękny prezent. Gdyby ewentualnie gdzieś tam ktoś wymyślił, że z Szymonem Kołeckim, to jakby to było?
Yy, No to wiesz, no, inny prezent bym musiał przygotować, no bo Szymon nie jest typem który, człowieka, który gotuje kamienie, więc musiałbym się dobrze zastanowić nad doborem prezentu, żeby, wiesz, nie popełnić jakiegoś faux pas.
I nie myślę tylko o prezencie, rzecz jasna. No poczekajmy, jeśli coś się rzeczywiście takiego wydarzy, to będziemy się zastanawiać nad tym prezentem również. Mówisz, że jeszcze dokładnie nie wiadomo, kiedy, kiedy się pojawisz, chociaż takie głosy gdzieś tam się pojawiają, że to będzie oczywiście ten marzec, ale dobrze, zostawmy to.
Jeżeli, jeżeli marzec, to super, no to ja się tylko cieszę, ale tak naprawdę, no mówię tobie szczerze i wam, drodzy fani, kibice i hejterzy, <laughs> że, że nie wiem, no po prostu tego nie wiem, bo nie miałem okazji porozmawiać z właścicielami.
A tak zastanawiałeś się nad tym, czy chciałbyś ewentualnie rewanż za ten ostatni swój pojedynek, za to, co się...
No bardzo, bardzo, wiesz, bo to jest tak, że no ja przespałem to, no wyszedłem nie, nie swój, nie, nie, to, to nie był mój dzień, po prostu i jakby no e, kilka rzeczy bym zmienił oczywiście w przygotowaniach, więcej ciężkich sparring partnerów, ponieważ e, mój ostatni przeciwnik e, no jednak jest ciężkim facetem i, i tutaj trzeba postawić na, tutaj trzeba postawić na masę w kontekście sparring partnerów, tak, więc na pewno bym zebrał odpowiednią ekipę, żeby, żeby tym razem troszeczkę inaczej te przygotowania moje wyglądały do tej, do tej walki i no i oczywiście, no wiesz, no jak, ja, tak samo jak Mamed, no przegrał pierwszą walkę, wrócił do szatni, chciał wychodzić jeszcze raz się bić, nie? No to to było dokładnie tak samo, no wracasz, myślisz, kurde, kurde, coś przespałem, trzeba wracać, no i to tak to wygląda, więc trzeba naprawić to. Um, ja nie zamierzam podejmować takiej decyzji jak Mamed. Eee, ja mam jeszcze wiele rzeczy przed sobą do zrobienia i chcę to pokazać.
Dobrze, no to czekamy, tylko jeszcze na koniec zupełnie.
Mhm.
Tak podsumowując tą galę, poza tą walką e, Mameda, jaka tobie inna jeszcze walka zapadła w pamięć szczególnie?
No przede wszystkim Gamera e, z Kojkę, to było pięć wspaniałych mistrzowskich rund. Um, To, to była jedna walka, która mi zapadła i bardzo mi się podobała też walka Kornika. To była jedna z początkowych walk. Mm, no i Roberto. Roberto the Robocop, Soldic. Słuchajcie, no takie łapy ciężkie ma ten chłop, że tak naprawdę tutaj w klatce jego walki powinno sędziować trzech sędziów i pilnować, żeby czasem nikogo tutaj nie zabił, nie?
No to właśnie, może ten e, kolejny pomysł zostanie gdzieś tam wprowadzony w życie.
Tak, Roberto jak wchodzi do klatki, to wchodzi jego przeciwnik i trzech sędziów pilnuje, żeby czasem nie zabił kogoś tutaj w klatce lub poza nią, nie?
Dokładnie tak. A my czekamy na powrót Karola Bedorfa, zmieniając temat. Dziękuję bardzo. Karol Bedorf.
Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, dziękuję.
Dziękuję bardzo.